Wszyscy tutaj obecni. Tak mnie te dzieci rozbroiły, że wzruszyłam się. Dobrze, że jeszcze nie płaczę, ale za chwilę chyba zacznę płakać. <laughs> Drodzy Państwo, przepraszam, że będę musiała wyjechać, ale tak się składa, że w Liceum Ekonomicznym w Żywcu również jednocześnie odbywa się ważne wydarzenie, a ja tam właśnie jestem absolwentem tej szkoły i obiecałam, że przyjadę i chciałabym słowa dotrzymać. Przepraszam, ale muszę Was opuścić. Na pewno to nadrobię następnym razem. Bardzo piękna, wzruszająca uroczystość i chciałoby się być tutaj jak najdłużej, ale niestety obowiązki mnie wzywają i będę musiała Was opuścić. Drodzy Państwo, wręczenie sztandaru i nadanie imienia szkole to podniosła i wyjątkowa uroczystość dla całej społeczności szkolnej i lokalnej. Ten moment znaczy bowiem, że szkoła zaczyna świadomie budować swoją historię i tradycję wokół symbolu, po którym wszyscy będą ją identyfikować i honorować. Jestem przekonana, że ten doniosły fakt wzbogaci treści i formy pracy szkoły, a zwłaszcza realizowany przez nią model współczesnego wychowania. Wiem, że sztandar stanie się prawdziwym duchem szkoły, zachęcającym jej wychowanków do budowania międzypokoleniowych więzi. Wybór patronki będzie stanowić źródło inspirujące młode pokolenie do żywszego zainteresowania się historią i tradycjami naszej małej ojczyzny. Szkoła imieniem Eugenii Chrzanowicz stanie się z pewnością swoi-, swoistym centrum kultury, drugim domem dla uczniów, gdzie odnajdą swoje miejsce, ucząc się szacunku i miłości do rodziców, do nauczycieli, do przyjaciół i do ziemi rodzinnej. W dniu nadania tej szkole imienia Eugenii Chrzanowicz życzę dyrekcji, uczniom, pedagogom samych sukcesów i spełnienia wszystkich planów, wszystkich zamierzeń, te, które chcecie osiągnąć, żeby się na pewno spełniły i zrealizowały. Niech to piękne motto naszego wielkiego człowieka towarzyszy z drobiazgów życiowych wykonywanych wielkim sercem powstaje wielkość człowieka. I tak niech to motto towarzyszy Wam na co dzień. Wszystkiego dobrego życzę, miłego świętowania. Bardzo serdecznie dziękuję.
Pani, pani dyrektor, chciałabym na tą okazję w dowód uznania przekazać taką pamiątkę i list gratulacyjny. Jeszcze raz dziękuję za życzenia.
Szanowna Pani Poseł, Panie Wójcie, czcigodny księża, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie w imieniu swoim i Śląskiego Kuratora Oświaty pana Stanisława Pawera dziękuję za, za zaproszenie na tak piękną uroczystość. Niestety pana kuratora wezwały dziś ważne obowiązki i nie mógł uczestniczyć w dzisiejszej uroczystości. Na pewno myślami jest w tej chwili z nami tutaj. A jeśli powiem mu jeszcze, jak ta uroczystość przebiega, jak pięknie występowały dzieci, na pewno mu będzie bardzo, bardzo żal.
Proszę przekazać panu kuratorowi, że zawiódł moje oczekiwania.
Nie chciał tego zrobić, nie chciał tego zrobić, gwarantuję pani. Szanowni Państwo, ale przekazał list skierowany na ręce pani dyrektor. Szanowna Pani Dyrektor, pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie mnie na uroczystość nadania imienia Eugenii Chrzanowicz Szkole Podstawowej numer dwa i Gimnazjum numer osiem w Pewli Wielkiej. To wydarzenie niezwykle ważne w historii szkoły, wyjątkowa uroczystość dla dyrekcji, wszystkich pracowników szkoły, uczniów i współtworzących dobry obraz szkoły rodziców. Z tej okazji na ręce pani dyrektor składam gratulacje dotychczasowych osiągnięć dydaktycznych i wychowawczych. Życzę Wam, drodzy nauczyciele, by praca z młodzieżą stała się źródłem satysfakcji i spełnienia zawodowego. Uczniom obu szkół życzę wielu sukcesów szkolnych, osiągnięć naukowych, sportowych i artystycznych. Realizujcie swoje marzenia, bądźcie wytrwali w zdobywaniu wiedzy i pokonywaniu szkolnych trudności. Śląski Kurator Oświaty Stanisław Paweł. Pani dyrektor, ja bardzo serdecznie gratuluję tak pięknej uroczystości. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Jest tu cudowna, rodzinna atmosfera. To bardzo dobrze się wyczuwa. Zatem jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Niech się wiedzie w tak wspaniałej szkole, wspaniali nauczyciele, wspaniała pani dyrektor. Gratuluję serdecznie.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj podczas szczególnej uroczystości nadania Szkole Podstawowej numer dwa oraz Gimnazjum numer osiem w Pewli Wielkiej imienia wybitnej postaci, jaką bez wątpienia była Eugenia Chrzanowicz, nauczycielka i społeczniczka, która aktywnie włączyła się w życie wsi i jej mieszkańców. To dzięki jej zawziętości, uporowi, ale też odwadze i determinacji możemy dzisiaj być tutaj razem i świętować ponad stuletnią historię tej szkoły, a także uczestniczyć w tak doniosłym wydarzeniu. Niech mi będzie wolno w swoim oraz władz gminy Jeleśnia imieniu złożyć na ręce pani dyrektor serdeczne gratulacje z okazji wyboru patronki waszej szkoły. Osobowość Eugenii Chrzanowicz kształtowała się w czasach niezwykle trudnych. Jej mądrość i szlachetność wymagały wielkiej odwagi. Dzisiejszy dzień ma więc wymiar symboliczny i czyni was, mieszkańców, uczniów i nauczycieli, niespłacalnymi dłużnikami idei myślenia, sposobu życia i dobroci patronki. To na waszych barkach spoczywa godne reprezentowanie tej szkoły, noszącej od dzisiaj imię Eugenii Chrzanowicz. Jeśli mi nie, yy, jeśli mi niezmiernie miło, że mogę być częścią tego wydarzenia. Z tego miejsca pragnę podziękować dyrekcji oraz gronu pedagogicznemu za codzienny trud i pracę. Dzięki również rodzicom i uczniom za przygotowanie tej uroczystości. Już niebawem zakończycie kolejny rok szkolny. Życzę Wam dużo wypoczynku, zabawy i abyście w takim samym gronie pełni zapału i energii powrócili do szkolnych ławek. Dziękuję.
Najdostojniejsi, wszyscy, od najmłodszych do najstarszych, do których ja chyba należę, tak zdecydowanie. Dziękuję serdecznie pani dyrektor za zaproszenie na tę niebywałą uroczystość. I tak się złożyło, że wreszcie wiosna po tym niejakim maju. Wiosna, która cieszy, ale ja myślę troszeczkę o innej wiośnie. Wiośnie wydobywania z grobu, wydobywania z zakamarków bohaterów.
Tych, którzy oddali życie. Trzeba było czekać dwadzieścia pięć lat, żeby można było tych ludzi wydobyć i ukazać. Jest to niewątpliwie wiosna. I myślę, że ta uroczystość tutaj w Adamkach ku czci Eugenii, dyrektor tego miejsca, może być początkiem tej wiosny wydobywania innych bohaterów, gdyby nie pedagodzy, gdyby nie pani dyrektor, która gdzieś tam się podziała. Zintegrowała pani sobie tutaj całą Żywiecczyznę, urzędy i tak dalej. I myślę, że ci, którzy brali udział, będą nie tylko wójt, nie tylko księża, ale będą o tym pamiętać. Tylko, moi drodzy, jest jeden wielki dramat. Są ludzie, są struktury, jest gotowość i energia, tylko nie ma, nie ma podopiecznych. Panie, to jest dramat. A wszystko w waszych rękach. Tak jak kiedyś świadomość narodowa była w rękach nauczycielek, tak teraz waszych. Innego wyjścia nie ma. W ten sposób tylko może Polska się odrodzić, wyjść jak ten Feniks z popiołu. Tego wam życzę. Odwagi. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Szanowni zaproszeni goście, drodzy grono pedagogiczne, rodzice i wy młodzi przyjaciele. Ja jako syn, ja jako naznaczony przez swych rodziców następca ziemi pewlańskiej, chcę w dniu dzisiejszym zabrać głos i podzielić się z wieloma refleksjami. Dlatego z refleksjami, że stanowi to całość. Szanowni Państwo, kiedy dostałem mandat gminny, a tym mandatem było przewodniczący zarządu gromadzkiego Z M W oraz jako radny najmłodszy Powiatowej Rady, mając dziewiętnaście lat, i mandat wiceprzewodniczącego zarządu powiatowego Z M W, mając doświadczenie z tej ziemi pewlańskiej od świętych, Wyruszyłem z moim przyjacielem Bronkiem Mąkinią do Pewli Wielkiej Adam. I pierwsze kroki w działalności organizacji młodzieżowej, a szczególnie tworzeniu i rozwijaniu kultury, skierowałem do szkoły. I wtedy takimi sojusznikami tejże działalności była pani Jadwiga Janik, obecnie Będzińska, która tutaj jest, która mieszkała w szkole, której często przeszkadzaliśmy, kiedy sporządzała konspekt, który był bardzo przestrzegany przez ówczesnego dyrektora szkoły. Że to gimnazjum trwa dwanaście lat, że z tego gimnazjum wyszła młodzież, która nie zna sformułowania, co to jest korepetycja. Młodzież wyszła, która była zawsze traktowana po imieniu od pierwszej klasy. Że nie wyszła to młodzież z gimnazjum, która była anonimowa. Pani dyrektor, ja tylko sprawuję funkcję prezesa zarządu gminnego trzydzieści dziewięć lat nieprzerwalnie. Chciałbym pani życzyć zdrowia, wytrwałości i kierowniczego działania nie mniej jak czterdzieści lat. Tego serdecznie pani życzę. Rodzice, pamiętajcie, gdyby nie zaangażowanie waszej dyrektor, gdyby nie przekonanie, nie bylibyśmy tu w dniu dzisiejszym. Dziękuję za uwagę.
Chciałam serdecznie powitać panią Magdalenę Konowrocką, kierownika do spraw marketingowych Żywiec Zdrój. Witam serdecznie i nie ukrywam, pani zawsze dba o naszą szkołę. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, znam tutaj dziewięćdziesiąt pięć procent osób, ale zacznę od czego innego. Kiedyś byłem z kolegą w sanatorium dużo lat temu, w ubiegłym roku, mieszka w Radomiu, odwiedził mnie, dzwoni, mogę, ja mówię, zapraszam. I przychodzi, wita się ze mną, mówi, ale ci nic nie przyniosłem, Włodek. Ja tak patrzę, ależ nie trzeba, ale przyniosłem ci moje wielkie serce. Tak patrzę na ten napis, zaraz mi się to skojarzyło. Wiesiu ma na imię, ja wam też, kochani, dzisiaj przyniosłem swoje wielkie serce. Tak się składa, że na terenie Jeleśni pracuję czterdzieści osiem lat, w sumie już pięćdziesiąt trzy.
Jestem chyba najstarszym nauczycielem. W tej szkole również przepracowałem kilka lat, już nie wiem nawet ile. Wczoraj zdałem swój urząd prezesa związku, a wybraną została koleżanka z tej szkoły właśnie prezeską, jakby dla podsumowania tej uroczystości dzisiejszej, koleżanka Krystyna Kulinicz. Gratuluję jej bardzo serdecznie. Nie chcę długo mówić, ale jeszcze w związku z imieniem. Pracowałem w szkole numer jeden w tych latach, kiedy pani Eugenia Chrzanowicz tutaj przebywała. Bardzośmy się lubili. Odwiedzaliśmy się, zapraszała mnie do siebie bardzo często. Byłem młodym i pięknym chłopakiem. Rozmowa nasza nie dotyczyła absolutnie żadnej polityki, nawet oświatowej, tylko przyjacielskiej, towarzyskiej, takiej bliskiej sercu. Było troszkę lat różnicy, ale jako kobiecie, no to się zatarły te lata względem mnie. Widziałem ją taką, jak jest tutaj na tym zdjęciu. Radości ducha, pokoju, miłości, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
W imieniu członków Gminnej Komisji Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Jeleśni serdecznie dziękuję za zaproszenie na tę piękną uroczystość. Gratuluję sukcesów. Dziękujemy za współpracę z komisją, przede wszystkim uczniom, nauczycielom oraz pani dyrektor. Dziękuję.
Chciałam życzyć przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. Dalszej siły, bo trzeba ją mieć, mając stanowisko i funkcję dyrektora. Przekazuję tutaj na ręce cegiełkę do sztandaru, bo wiadomo, nic nie ma za darmo. I tutaj dla tych najmłodszych kilka słodyczy proszę przekazać.
Dziękuję bardzo.
A ja bym tak proponowała po prostu w imię tego podziękowania dla pani dyrektor zaśpiewać sto lat.
Dziękuję bardzo koleżance Oldze Łukańgo. Jestem bardzo wzruszona i muszę Wam powiedzieć Państwo, że nic dla mnie tak nie jest ważne jak słowo dziękuję. Za nic jakiekolwiek prezenty. Słowo dziękuję to jest bardzo ważne dla mnie słowo. Proszę Państwa, wiecie, że historia naszej szkoły jest bardzo burzliwa. Czterokrotnie byliśmy likwidowani. Byliśmy i walczymy cały czas o swoją tożsamość. Ale dzisiaj mamy sukces. Zawdzięczam to przede wszystkim moim kochanym rodzicom. Zawdzięczam to mojemu wspaniałemu gronu pedagogicznemu, który naprawdę życzę każdemu dyrektorowi takiego grona, jak ja mam. I takich rodziców, i takich uczniów. Jestem z nich dumna. Kiedy było posiedzenie Rady Rodziców i zadali mi pytanie, bo gdzieś były wpisy, czy to jest prawda, że pani od nas odchodzi. Nie umiałam powiedzieć tak, a nie umiałam powiedzieć nie. Nie wiem, czy już moje chwile są związane do końca mojego życia, ale może i tak jest. I za to Wam serdecznie wszystkim dziękuję.
Proszę zajść po
Pani dyrektor, pragniemy bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie, za to, że możemy tutaj uczestniczyć w tej pięknej uroczystości. Gorąco pozdrawiamy i dziękujemy wszystkim rodzicom, wszystkim nauczycielom, a przede wszystkim uczniom. Życzymy z okazji tej wspaniałej uroczystości nadania imienia, nadania sztandaru oraz stulecia szkolnictwa wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności, wszelkiej radości i wszelkiego błogosławieństwa Bożego. Pozwolę sobie te życzenia złożyć przede wszystkim jako koleżanka, nie jako radna powiatowa, ponieważ, ponieważ jest tutaj pani Olga Łukańko, moja koleżanka z Rady, która tutaj reprezentuje tą gminę. Ja reprezentuję troszeczkę inną gminę, natomiast nie pracuję w zespole szkół w Gielowicach, tak jest, wspieramy się cały czas. Pracuję w zespole szkół w Gielowicach i właśnie jako dyrektor zespołu szkół pragnę serdecznie pani pogratulować, a jednocześnie pragnę dzisiaj zaprosić, ponieważ czternastego października Szkoła Podstawowa w Zespole Szkół w Gielowicach będzie obchodzić studziesięciolecie swojego istnienia oraz będziemy wznawiać sztandar, ponieważ sztandar nadany szkole jest już bardzo stary, zniszczony i również będzie uroczystość jak gdyby ratyfikowania tego sztandaru. A jednocześnie zapraszamy jeszcze na pierwszego września na godzinę jedenastą Do Szkoły Podstawowej w Okrajniku. Więc gratulujemy i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Wszystkiego całej społeczności uczniowskiej, rodziców, jak również Rady Pedagogicznej. Wszystkiego najlepszego.
Pani dyrektor, ja już nie będę długo mówiła, żeby nie przeciągać uroczystości. Chciałam Pani pogratulować, samych sukcesów życzyć w przyszłości i od pracowników e, Urzędu Gminy symboliczną e, złotówkę.
Proszę Państwa, muszę powiedzieć, że jest mi bardzo miło. Sponsorzy, rodzice, nauczyciele, dobrzy przyjaciele szkoły ufundowali sztandar w naszej szkole, koszt sztandaru siedem i pół tysiąca. Jestem z tego bardzo dumna i każdy z Państwa będzie miał podziękowanie w formie gwoździa wygrawerowanego na tablicy pamiątkowej, która będzie umieszczona obok portretu na ścianie, za którą za chwilę odsłonimy, Eugenii Chrzanowicz. Także dziękuję bardzo.
Baczność! Poczet sztandarowy do ślubowania wystąp.
Zapraszamy wójta gminy Jeleśnia, pana Mariana Czarnotę, do przeprowadzenia ślubowania.
My, rodzice, nauczyciele, uczniowie ślubujemy
My, rodzice, nauczyciele i rodzice ślubujemy.
służyć Ojczyźnie naszej Rzeczpospolitej Polskiej rzetelną nauką, pracą i postępowaniem.
Ślubujemy.
Dbać o dobre imię szkoły.
Ślubujemy.
Solidnie wypełniać obowiązki.
Ślubujemy.
Godnie reprezentować swoją szkołę wytrwałą pracą.
Ślubujemy.
Dbać o swoje zdrowie i sprawność fizyczną.
Ślubujemy.
Dochować wierności i sztandarowi szkoły.
Ślubujemy.
Dziękujemy panu wójtowi za przeprowadzenie ślubowania. Spocznij.
Mówisz o tych dobrych, mądrych i inteligentnych, o filozofach, wynalazcach i marzycielach, o ludziach, którzy zmieniają oblicze świata. Wszyscy ich znają. Czy chociaż raz pomyślałeś o tych, których zna niewielu? Czy dostrzegasz ich trud życia, zmaganie się z rzeczywistością, która czasami boli, niesie nadzieję, budzi lęk, napawa dumą, po prostu buduje codzienność? Oni byli, są i będą wśród nas. Czasami trudno ich odkryć, bo z drobiazgów życiowych wykonywanych wielkim sercem powstaje wielkość człowieka. Teraz otwórz oczy i serce. Posłuchaj. Eugenia Chrzanowicz pokazała nam, że bycie zwyczajnym człowiekiem jest wartościowe, bo zwyczajni ludzie tak naprawdę nie są zwyczajni. Każdy z nich potrafi robić coś wyjątkowego. Każdy z nich jest cenny dla tych, których kocha. Dziś pragniemy przedstawić postać dla wielu zwykłą, dla nas wyjątkową. Los wpisał ją w historię naszej miejscowości, naszej szkoły.
Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma. Mówisz mi, że nad szkołą szare mgły. Pytasz mnie, czy rodzina, czy wspomnienia. I cóż ja, i cóż ja odpowiem ci? Może to ten szczególny kolor nieba. Może to tu przeżytych tyle lat. Może to ten pszeniczny zapach chleba. Może to pochylone strzechy chat. Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach. Może przed domem ten wiosenny zapach bzu. Może bociany, co wracają tu do gniazda. Coś, co każe im hura.
Wracać tu. Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach. Może przed domem ten wiosenny zapach bzu. Może bociany, co wracają tu do gniazda. Coś, co każe im powracać tu. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka. Może melodia, która w sercu cicho brzmi. Może mazurki, może walce Fryderyka. Może nadzieja dla ojczyzny lepszych dni.
Różne są drogi wiodące przez życie i różne ludzkiej dobroci są style. Jest też i taki, bez pozy, reklamy, bez pawich piórek i skrzydeł motylich. Dobroć, co płomień ludzkiej życzliwości w czynu realne kształty przyobleka i całym życiem wiernie, nieprzerwanie trwa w służebnictwie drugiego człowieka.
Chcielibyśmy teraz zaprezentować wiersz, który wybraliśmy jako motto naszych przygotowań do dzisiejszej uroczystości. Jego autorką jest pani Władysława Cwajna.
Witaj, nasza szkoła, tysiąclecia szkoła, bo chodzą do niej dzieci radośnie, wesoło i uczą się chętnie i to się im chwali, tylko nam tej szkole imienia nie dali. Chcielibyśmy uczcić Chrzanowicz Eugenię, dawną.